Rękawic nie zakładamy.
Twoja robota, nie? Twoja robota, dystans trzymaj, nie podpadaj, nie daj się rozpędzać. Na boki.
Przemek.
Unikaj tej strony, tej strony linek. To nie podchodź. To nie skakałeś, jak bijesz głową do ściany, to gorzej ta ściana zrobi na
Te rękawice powinny być czerwone.
Obecnie odbędzie się pojedynek pomiędzy Sebastianem Paratem a Przemysławem Mańką. Do dziewiątego pojedynku przygotuje się Myszke Zagórski.
Do miejsca. Przywitać się. Trzy rundy po dwie minuty K jeden. Słuchamy komenda stop. Przerywamy walkę po break. Krok w tył, wznawiamy. Do narożników. Powodzenia. Sędzia, sędzia, sędzia. Pierwsza runda. Czas. Fight!
Nie oddawaj środka, nie oddawaj środka.
Tak. Jeszcze raz.
Takich ci nikt nie zapunktuje. Mocne.
Zewnętrzny low, Przemek.
Przemek, mocno. To jest K jeden, to ci nikt słabych nie zapunktuje.
Uderz, tak. Na boki.
Tak jest, o właśnie. Tak, bardzo.
Przemek, lewy prosty.
A coś bijesz czy nie?
Tak jest. I cały czas tak.
I kolano, kolano, kolano.
Krok w tył.
Puść. Już, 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 już idziesz. Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. O, bardzo dobrze.
Nie wpadaj, Seba, nie podpadaj się, spokojnie.
Zacznij, zacznij, nie czekaj na niego. Ty masz zasięg, przewagę w zasięgu. Ty masz przewagę w zasięgu, zaczynaj.
Przemek od dołu prawą nogą. Prawą.
Prawy low. I dalej. Poprawiaj, poprawiaj, low, low! Już low, już wchodzi low.
Mocny low, Przemek. Prawa noga.
Tak jest. I dalej, dalej, masz zasięg, kopiesz. Low.
Dasz radę. Tylko będziemy musieli kamerę chyba.
Jestem niezwykle szczupły.
Ej, bo mnie nie widać, żebyś musiał usiąść i kucnąć. <laughs> Ej, bo go nie widać.
Pół twarzy.
Ja się schowam.
Nie no, żeby ją było też widać, no jak.
Dobra. Ale beze mnie będzie.
<coughs> Nie no, że dalej trochę, troszkę, chociaż...
No nie da się, bo jesteśmy.
A nie masz jakiś ten? Stolika, żeby...
Już jesteśmy chyba.
Musi na czymś stanąć.
A daj krzesło, niech on usiądzie. Weź, podaj krzesło. Na siedząco on będzie.
Dobrze, jest okej.
Ale Moniki nie widać.
No i trudno, ale słychać.
No nie chcę, widzisz. Właśnie.
Czekaj, tabakę zjadłem, żeby nie było, że...
O właśnie. A, myślałam, że masz coś innego. <laughs>
Żeby nie, <laughs> żeby nie było, że kurde.
Witam serdecznie. Michał Wlazło ze mną, witam.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
No wychowanek, Corpus Gym, a dzisiaj jest turniej, przyjechałeś kibicować, jak oceniasz poziom i przygotowania?
Przyjechałem kibicować, przyjechałem zobaczyć do swojego starego klubu, aczkolwiek trenuję tu też e, cały czas. Dobrosław samo wysokości zadania, świetnie zorganizowane zawody jak zwykle. E, naprawdę fajne, fajne nagrody, nie? Jak na amatorskie, jak na amatorskie zawody od Fitness Authority. Stanęli też na wysokości zadania, sędziowie z P Z K B, no wszystko profesjonalnie przygotowane.
No tego też wymagają chyba czasy, które teraz nastały, tej, tej, tego bezpieczeństwa i, i tych nagród i, i tej, tej całej oprawy.
No tak jak mówisz, no już teraz dzieciaki też muszą mieć motywację, za co się bić tak naprawdę. Pamiętam, jak my jeździliśmy to do Krakowa za koszulkę wyciągniętą i się chciało jechać, nie? A teraz troszeczkę inaczej, ale, ale no biją się tak samo jak my się biliśmy, czyli na pełnej cały czas.
Dokładnie. Jakie są twoje plany na przyszłość? Wrócisz kiedyś jeszcze do klatki, do ringu, czy już, czy rękawice powieszone na kołek?
Wiesz co, trenuję cały czas, trenuję cały czas, ale mm, fajnie mi się sędziuje te gale. Teraz jestem prawie na każdej gali, jestem blisko tego sportu. E, czy w narożniku u zawodników, czy, czy, czy w klatce, w ringu jako sędzia. E, chyba w tą stronę pójdę teraz. No chyba, że się pojawi jakaś fajna propozycja. Wiesz, mam co robić w życiu, mam, mam, mam swoją firmę, mam, mam zajęcie, więc e, za te pieniądze, co, co proponują na niektórych galach, no to na, na pewno nie, nie?
No, na pewno ta, te, te sędziowskie mm, sprawy, które udało ci się akurat trafić, że jesteś sportowcem, jesteś zawodnikiem sportu walki, udało ci się zostać w tym świecie, sędziować i w tym widzę, że bardzo dobrze się odnajdujesz i z tym wiążesz swoją przyszłość.
Wiesz co, to jest hobby, nie? Ja to traktuję jako hobby, to nie jest moje życie, traktuję to jako hobby, ale masz rację, no, odnajduję się, bo tyle lat walki, tyle lat, no rozumiem zawodników, wiem, co oni czują w klatce, wiem, jak wygląda, kiedy jest zawodnik odcięty, kiedy, kiedy można mu pozwolić walczyć. No i potrafię sobie z nimi radzić w, w ringu czy w klatce, bo jednak sędziując te walki na gołe pięści, chłopaki są bardzo charakterni, idą za ciosem, nie przerywają, trzeba sobie radzić też z nimi, żeby, żeby zapanować nad nimi.
No na pewno twoje gabaryty sprzyjają tutaj też, tak, tak mi się wydaje, bo jesteś w stanie wejść, szybko zareagować, odsunąć zawodników.
No też trzeba sobie jakiś tam respekt wyrobić u, u zawodników, prawda, żeby cię słuchali tak naprawdę. No,
No jesteś duży chłop, no nie oszukujmy się, to też na pewno jest atut.
powiedzmy, mam nadzieję. <laughs>
Myślę, że myślę, myślę, wiem o tym, że to jest atut, bo, bo jesteś olbrzymim facetem, więc też od razu, tak jak mówisz, jest respekt do ciebie, bo wiedzą, że jak już odepchniesz, to, to już to, to, to czuć.
Tak, wagę ciężką jeszcze, jeszcze na krwawym sporcie, czy e, gdzie jest malutki, malutka klatka, gdzie jeszcze ja jestem w, te, w tej klatce, to już nie ma miejsca na nic tak naprawdę, gdzie, gdzie kopną, tak trafią. E, trzeba być też szybkim na nogach cały czas.
Czyli cały czas się odnajdujesz, spełniasz się y, zawodowo.
Ty jak najbardziej, weekendowo, zawodowo jak najbardziej, na galach. <laughs>
To mam nadzieję, że jeszcze zawalczysz i będziesz mógł już w taki sposób podłożyć te rękawice w klatce, jak będziesz chciał. Tego ci życzę i życzę ci również jak najwięcej gal, które będziesz mógł sędziować i, i, i w nich się spełniać.
Dziękuję bardzo, miło było zobaczyć, dawno się nie widzieliśmy.
Dziękuję uprzejmie i wzajemnie.
<laughs> Hello.
Elo, elo pięć dwa zero. A w ogóle, bo my tak trafiliśmy, wiesz, ja dziennikarsko, ty trafiłeś, kurwa, powiem ci, że no, ja też się cieszę, bo mi jest łatwiej pogodzić się z tym, że już jestem...
No, poszliśmy dalej i fajnie, nie?
Jesteś na wizji cały czas.
Zawodnik, plecami do narożnika.
Ring wolny.
Ostatnie dwie minuty.
Braniacz.
I masz z bani.
Andrzej Skiba, tak?
Tak, po prostu radny miasta, mieszkaniec Brzeźna.
Już możemy? Jesteśmy?
Zgrzałem się, ale to zmniejszę.
To ja też.
Jasne, pewnie.
Chodź do mnie.
Jeszcze barwy przed meczem akurat.
Andrzej Skiba, no właśnie widzę. Radny, tak?
Tak.
Miasta.
Rady Miasta Gdańska. Mhm.
Możemy? Dzień dobry, ze mną Andrzej Skiba, radny miasta Gdańsk. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie w pięknym Gdańsku.
Co ciebie sprowadza tutaj? Opowiedz nam wszystkim.
Przede wszystkim szacunek do pracy Dobrosława oraz innych osób zaangażowanych w życie tego miejsca. Corpus Gym to jest takie jedyne fenomenalne miejsce w Brzeźnie i jedno z nielicznych w Gdańsku, gdzie sporo ludzi może przyjść, poćwiczyć i po prostu robić to, co lubi. Myślę, że miasto powinno w większym stopniu wspierać tego typu kluby, również finansowo, ale także by się przydała pomoc, jeżeli chodzi o remont tego lokalu. Jako radny oczywiście deklaruję także swoją pomoc przy interpelacji lub pokrewnych środkach.
Tak, tym bardziej właśnie jeszcze też takie wspomaganie i wsparcie finansowe do przygotowania takiej właśnie, takiego turnieju, jaki tutaj dzisiaj mamy, czyli turnieju pierwszego kroku, gdzie młodzi ludzie, młodzi adepci, młodzi, młodzi zawodnicy mają, mają szansę spotkać się w, w ringu, zawalczyć, przybić sobie piątkę, oswoić się z całą tą atmosferą i z tą adrenaliną, a przede wszystkim nie siedzieć w pobliskim parku i pić piwo, tylko mogą tutaj się, siedzieć, spełniać się sportowo, rozwijać się i, i nabywać nowych nawyków sportowych.
Z całą pewnością na wszystko jest czas. Jest czas i na piwo, i na sport, ale naprawdę myślę, że bardzo ważnym jest to, żeby zwłaszcza młodzi ludzie mogli przyjść i po prostu w taki uczciwy, sportowy sposób w rywalizacji doskonalić się jeszcze i też dobrze spędzić czas, zadbać o formę fizyczną. A jeżeli chodzi jeszcze o miasto Gdańsk, no to no cieszy mnie jako gdańszczanina to, że miasto wspiera również klub, na którego <laughs> mecz zmierzam za, za godzinę właśnie, ale myślę, że tak jak duże marki mogą sobie poradzić również bez takiego dużego wsparcia miejskiego, to takie właśnie mniejsze imprezy, także jak ten turniej, myślę, że zasługują na większą uwagę i fajnie byłoby, gdyby również władze Gdańska w większym stopniu patrzyły na potrzeby tych mniejszych dzielnicowych klubów, które potrafią robić duże, dobre wydarzenia.
Tak, bo tu robimy przysłowiowe kawał do, dobrej roboty. Ludzie się spotykają, spędzają ze sobą czas sportowo, a nie siedzą i przed telewizorem, bo teraz są takie czasy, że, że, że ludzie się zamknęli w domach i, i nigdzie nie, nie chcą wyjść, więc takie sporty, takie inicjatywy powinny być jak najczęściej.
Zdecydowanie sam tutaj przychodzę jako po prostu mieszkaniec poćwiczyć sobie po, po pracy, więc cieszy mnie to, że takie miejsce istnieje. Fajnie, że ludzie także przyjeżdżają w weekendy, często z daleka i wykonują po prostu kawał dobrej sportowej rywalizacji. I duży szacunek dla wszystkich organizatorów, sponsorów, dla wszystkich tych, którzy sprawili, że dzisiaj tutaj jesteśmy. Szacunek naprawdę.
Mam dla ciebie wyzwanie. Kolejna edycja szykuje się na czerwiec, tak?
Przyszłego roku, rozumiem.
Dokładnie. Czy zobaczymy cię w ringu?
Powiem w ten sposób. W ringu nie wiem, czy zdążę formę zrobić. Kiedyś, <laughs> kiedyś trochę tam y, boksowałem, można powiedzieć.
Zdążysz.
To było, no zależy jak liczyć, pół roku, może dziewięć miesięcy, ale na pewno będę na widowni, a jako że lubię dotrzymywać słowa, to nie chcę dawać obietnicy, że na sto procent będę na ringu. Na pewno będę koło, a czy na, czas pokaże.
Liczę na to, że będziesz w ringu i, i stoczysz pojedynek i zobaczysz, jaka to jest adrenalina, bo bycie z boku i obserwowanie, a walczenie, stąd właśnie bardzo mocno tutaj trener Dobrosław Bielecki walczy o to, aby te turnieje były, żeby było ich coraz więcej, coraz częściej, właśnie po to, żeby młodzi ludzie mogli zobaczyć, jaka to jest adrenalina, jaki to jest stres, jakie to są fajne emocje, które towarzyszą właśnie w trakcie takiego pojedynku. I mam nadzieję, że ty podejmiesz rękawice i w przyszłym roku, w czerwcu, będę ci tutaj kibicować i zrobię z tobą wywiad, ale już po twojej pierwszej walce.
Pożyjemy, zobaczymy. Na pewno do zobaczenia w przyszłym roku, a zobaczymy w jakiej roli. Wszystkiego dobrego i raz jeszcze szacunek za całą pracę, jaką wykonujecie.